Ale powiedziałem, że przechodzę, nie?
Ale ja tam stałem, że nie będzie przechodzić.
Dobra.
Mamy ustawione, to
Ja, ja, ja,
Drugi. Brawo!
Złotowskie Towarzystwo Tenisowe zorganizowało turniej deblowy w dwóch kategoriach. W kategorii Open i kategorii plus czterdzieści pięć. W kategorii plus czterdzieści pięć udział biorą cztery pary miejscowe ze Złotowa. W kategorii Open gra dziewięć debli, z tego dwa przyjezdne, jeden ze Szczecinka, drugi z Piły. Rozgrywki są rozgrywane na zasadzie każdy z każdym, są stworzone grupy, gdzie z każdej z grup awansuje po, po dwa deble, następnie będą rozgrywane półfinały i finały. Planujemy półfinały i finały rozegrać w niedzielę. Cieszę się bardzo, że udało nam się zorganizować kolejny turniej, tym razem deblowy. Mam nadzieję, że, że ten tenis będzie się rozwijał coraz bardziej, będzie szedł w kierunku tym, który sobie nasze towarzystwo obrało.
Nie będą, znaczy nie mają sędziów, nie wszystkiego sędziego sam, żeby gra. Tak, tak. Ile razy uderzam piłkę i myślę, że jest autowa, a jednak ją uderzam, gram, bo kurde, no, jestem pewien, nie? Tak, ten, słodki grałem, wiesz? Bardzo ważna piłka, bo to piłka. Wiesz, zmeczowałem, uderzyłem piłkę z całej siły, wiesz, on uderzył, jakaś wymiana.